Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się przyciągać wszystko, czego pragną, z niemal magiczną łatwością, podczas gdy inni nieustannie walczą, nigdy nie osiągając swoich marzeń? Odpowiedź nie leży w szczęściu, przeznaczeniu ani skomplikowanych technikach manifestacji. Leży w niewidzialnej sile, która przenika cały wszechświat i którą możesz nauczyć się opanować – częstotliwości kwantowej. W tej chwili wibrujesz na określonej częstotliwości. Twoje myśli, emocje, przekonania, a nawet komórki wysyłają unikalny sygnał energetyczny do pola kwantowego. I oto, co zrewolucjonizuje twoje życie. Pole to nie reaguje na to, czego pragniesz. Reaguje na to, kim naprawdę jesteś. Przez dziesięciolecia uczono nas, że wizualizacja jest wszystkim. Wyobraź sobie swój cel, mówiono. Zobacz siebie, jak osiągasz swoje marzenia. Ale gdyby wizualizacja była wystarczająca, dlaczego miliony ludzi, którzy religijnie praktykują tę technikę, nadal tkwią w tych samych ograniczających rzeczywistościach? Prawda jest jednocześnie niepokojąca i wyzwalająca. Wizualizacja bez dostosowania wibracji to tylko fantazja. To tak, jakbyś próbował dostroić się do konkretnej stacji radiowej, podczas gdy odbiornik jest ustawiony na zupełnie inną częstotliwość. Możesz wyobrażać sobie, że słuchasz swojej ulubionej piosenki tak długo, jak chcesz, ale dopóki nie dostroisz częstotliwości, usłyszysz tylko szum. To, co naprawdę ma znaczenie, to nie obraz mentalny, który tworzysz przez kilka minut podczas porannej medytacji. Liczy się częstotliwość energetyczna, którą konsekwentnie włączasz do swojego życia przez 24 godziny na dobę. To wyrównanie wibracji, które utrzymujesz, gdy nikt nie patrzy, gdy jesteś w korku, gdy pracujesz, gdy śpisz. Pomyśl o tym. Osoba prawdziwie bogata nie wizualizuje bogactwa. Ona żyje bogactwem. Nie musi przekonywać siebie, że zasługuje na dobrobyt, ponieważ jej tożsamość jest fundamentalnie zharmonizowana z tą rzeczywistością. Jej częstotliwość wibracyjna jest naturalnie dostrojona do obfitości, dlatego przyciąga ją bez wysiłku. Otaczające nas pole kwantowe jest nieskończenie bardziej wyrafinowane niż jakakolwiek ludzka technologia. Nie reaguje na piękne słowa, mechanicznie powtarzane afirmacje ani desperackie błagania. Reaguje na znacznie bardziej prymitywny i autentyczny język. Język czystej energii. Twoje zwykłe emocje są jak fale radiowe, które są nieustannie nadawane. Twoje codzienne decyzje są energetycznymi poleceniami wysyłanymi do wszechświata. Twój sposób bycia w świecie jest twoim unikalnym podpisem wibracyjnym.
A pole kwantowe nieustannie odczytuje ten podpis, organizując doświadczenia, które idealnie odpowiadają częstotliwości, którą wysyłasz. W tym miejscu większość ludzi gubi się. Wierzą, że mogą oszukać wszechświat. Medytują przez 20 minut, wizualizując sukces, a potem spędzają resztę dnia narzekając, wątpiąc, bojąc się. Rano wypowiadają afirmacje miłości własnej, a po południu sabotują się. Deklarują obfitość na papierze, ale ich działania zdradzają niedostatek. Pole kwantowe nie jest naiwne. Nie reaguje na to, kim udajesz, że jesteś. Reaguje na to, co autentycznie wibrujesz. A ta wibracja nie pochodzi tylko ze świadomych myśli. Wyłania się z całości twojej istoty, twoich podświadomych przekonań, wzorców emocjonalnych, nawyków neurologicznych, a nawet pamięci komórkowej przechowywanej w twoim ciele. Wyobraź sobie przez chwilę, że istnieje już wersja ciebie, która żyje dokładnie tak, jak chcesz. Nie w odległej przyszłości, ale teraz, w równoległej rzeczywistości dostępnej poprzez dostosowanie twojej częstotliwości wibracyjnej. Ta wersja ciebie nie walczy o to, czego chce. Po prostu jest tym, kim musi być, aby naturalnie doświadczać tych rzeczy. Jak ta wersja ciebie się zachowuje? Z jaką energią budzi się rano? Jak podejmuje decyzje? Jaki jest jej stosunek do pieniędzy, relacji, wyzwań? Co ważniejsze, jaki jest jej stosunek do samej siebie? Osoba, która już żyje swoim idealnym życiem, nie błaga o wyniki, nie błaga wszechświata, nie odkłada własnej realizacji, czekając na idealne okoliczności. Po prostu istnieje w stanie spokojnej pewności siebie, naturalnej łatwości i ciągłej płynności. Jej energia jest magnetycznie przyciągająca, ponieważ nie ma w niej wewnętrznego oporu, nie ma konfliktu między tym, kim jest, a tym, czego chce. To jest sekret, którego nie uczą tradycyjne techniki manifestacji. Musisz przestać próbować osiągnąć swoje idealne życie i zacząć wcielać w życie osobę, która już je prowadzi. Musisz przestać zaprzeczać swojej godności, przestać odkładać na później poczucie własnej wartości, przestać uzależniać swoją wartość od zewnętrznych wyników. Kiedy w końcu uznasz, że jesteś już godny, kompletny, wystarczający, nie jako mentalna afirmacja, ale jako wcielona prawda, twoja częstotliwość wibracyjna natychmiast się zmienia. A kiedy zmienia się twoja częstotliwość, twoja rzeczywistość nie ma innego wyboru, jak tylko przeorganizować się, aby odpowiadała tej nowej sygnaturze energetycznej.
W ten sposób dochodzimy do sedna kwantowej manifestacji – spójności. W świecie fizyki kwantowej spójność opisuje stan, w którym wszystkie części systemu wibrują w idealnej harmonii. Kiedy stosujemy tę zasadę do manifestacji, spójność oznacza, że twoje myśli, emocje i zachowania są całkowicie zharmonizowane i zmierzają w tym samym kierunku. Pomyśl o spójności jak o różnicy między zwykłą żarówką a laserem. Żarówka emituje światło we wszystkich kierunkach, jest rozproszona, słaba, nie ma ogniska. Laser skupia całą swoją energię na jednej częstotliwości, tworząc wiązkę tak potężną, że może przeciąć każdy materiał. Większość ludzi żyje jak żarówki. Ich myśli zmierzają w jednym kierunku, emocje w innym, a działania w jeszcze innym. Ta energetyczna niespójność tworzy słaby i niejasny sygnał, którego pole kwantowe nie jest w stanie jasno zinterpretować. Rezultat? Powolne, niespójne lub nieistniejące manifestacje. Ale kiedy osiągasz spójność, kiedy twój stan wewnętrzny konsekwentnie odpowiada twoim zewnętrznym pragnieniom, stajesz się jak ludzki laser. Twoja energia skupia się na określonej częstotliwości, tworząc sygnał tak jasny i potężny, że wszechświat nie ma innego wyboru, jak tylko odpowiedzieć z chirurgiczną precyzją. Spójność nie oznacza doskonałości, oznacza konsekwencje. Oznacza, że przez 80% czasu twoje wibracje są zsynchronizowane z tym, co chcesz stworzyć. Oznacza, że kiedy się rozsynchronizujesz, szybko to rozpoznajesz i dostosowujesz się, zamiast spędzać tygodnie lub miesiące na nieświadomym sabotowaniu własnych pragnień. Porozumienie nie oznacza doskonałości. Oznacza spójność. Oznacza, że w 80% przypadków twoje wibracje są zgodne z tym, co chcesz stworzyć. Oznacza, że kiedy się rozsynchronizujesz, szybko to zauważasz i dostosowujesz się, zamiast spędzać tygodnie lub miesiące na nieświadomym sabotowaniu własnych pragnień. Dokładnie to samo dzieje się, gdy wysyłasz sprzeczne sygnały do pola kwantowego. Wizualizujesz finansową obfitość, ale twoje ciało kurczy się z niepokoju za każdym razem, gdy myślisz o pieniądzach. Twierdzisz, że zasługujesz na miłość, ale twoje działania pokazują strach przed intymnością. Deklarujesz zaufanie do wszechświata, ale obsesyjnie kontrolujesz każdy szczegół swoich planów. Te wewnętrzne konflikty tworzą coś, co możemy nazwać interferencją kwantową. Fale energetyczne, które wzajemnie się znoszą, powodując osłabienie lub zanik częstotliwości. To tak, jakby dwa magnesy o przeciwnych biegunach próbowały się połączyć. Odpychają się, tworząc napięcie bez ruchu. Pole kwantowe interpretuje tę niespójność jako niezdecydowanie, a niezdecydowanie rodzi więcej niezdecydowania. Zamieszanie rodzi więcej zamieszania.
Kiedy nie masz jasności co do tego, kim jesteś i czego naprawdę chcesz, wszechświat odbija tę niepewność z powrotem do ciebie poprzez niejednoznaczne i frustrujące doświadczenia. Dobra wiadomość jest taka, że możesz wykryć te rozbieżności, zwracając uwagę na swoje uczucia. Za każdym razem, gdy pojawia się konflikt między tym, czego świadomie pragniesz, a tym, czego nieświadomie się obawiasz, twoje ciało rejestruje to napięcie. Niepokój, opór, prokrastynacja, sabotowanie siebie – to wszystko są oznaki, że twoja częstotliwość wibracyjna jest podzielona. Oto prawda, która całkowicie zmieni twoje podejście do manifestacji. Pole kwantowe nie odzwierciedla twoich pragnień, odzwierciedla twoją tożsamość. To rozróżnienie jest absolutnie kluczowe i wyjaśnia, dlaczego tak wiele osób nie udaje się wprowadzić trwałych zmian w swoim życiu. Pragnienie to chęć posiadania czegoś, czego nie masz. Tożsamość to bycie kimś, kto naturalnie ma takie doświadczenia. Kiedy pragniesz, przyznajesz się do oddzielenia. Kiedy przyjmujesz tożsamość, deklarujesz jedność. Obserwuj ludzi, którzy odnoszą naturalny sukces w dowolnej dziedzinie. Oni nie chcą sukcesu. Oni odnoszą sukcesy. Nie jest to coś, do czego dążą, ale coś, co wyrażają. Ich tożsamość jest tak zharmonizowana z sukcesem, że płynie on przez nich bez wysiłku jak woda przez niezakłócony kanał. Magiczny moment następuje, gdy twoja tożsamość i pragnienia idealnie się ze sobą łączą. Kiedy to się dzieje, przestajesz chcieć i zaczynasz wiedzieć. Przestajesz próbować i zaczynasz być. Przestajesz szukać i zaczynasz pozwalać. W tym stanie harmonii twój sygnał energetyczny staje się krystalicznie czysty. Nie ma już zakłóceń, nie ma już interferencji. Pole kwantowe otrzymuje jasny i jednoznaczny komunikat o tym, kim jesteś i organizuje doświadczenia, które doskonale odzwierciedlają tę tożsamość. To jak różnica między pytaniem, kiedy spotkam miłość swojego życia, a spokojną pewnością, jestem głęboko kochaną osobą. Między jak zdobędę wystarczająco dużo pieniędzy, a jestem z natury bogaty. Między czy odniosę sukces, a jestem kreatywnością i wartością w działaniu. Teraz zagłębimy się w praktyczną mechanikę tego, jak przeprogramować swój system nerwowy, aby utrzymać nową częstotliwość wibracji, bo jedną rzeczą jest intelektualne zrozumienie tych pojęć, a zupełnie inną jest włączenie ich w tkankę swojej codziennej rzeczywistości. Twój system nerwowy jest jak doświadczony muzyk. Automatycznie gra utwory, które ćwiczył przez lata. Jeśli zawsze reagowałeś na wyzwania strachem, twój układ nerwowy będzie nadal grał symfonię strachu, dopóki świadomie nie przeprogramujesz go. Jeśli zawsze interpretowałeś odrzucenie jako dowód swojej nieadekwatności, będziesz nadal grał tę melodię, dopóki nie wybierzesz nowej piosenki.
Kluczem jest coś, co nazywamy kotwiczeniem częstotliwości. Małe codzienne przekierowania, które stopniowo dostosowują twoją standardową reakcję neurologiczną. Nie są to dramatyczne zmiany, które trwają 3 dni. Są to konsekwentne mikrokorekty, które kumulują się, prowadząc do głębokich przemian. Na przykład, za każdym razem, gdy złapiesz się na myśli „to nigdy nie zadziała”, świadomie przekieruj ją na „odkrywam, jak to może zadziałać”. Kiedy zauważysz niepokój związany z przyszłością, weź głęboki oddech i połącz się z poczuciem pewności siebie w teraźniejszości. Kiedy poczujesz, że pojawia się stara historia ograniczeń, delikatnie zastąp ją nową narracją możliwości. Ale oto sekret, o którym niewielu wie. Najsilniejsze zakotwiczenie następuje, gdy zsynchronizujesz swoje serce i mózg. Badania pokazują, że kiedy te dwa centra osiągają spójność, kiedy ich rytmy harmonizują się, twoje pole elektromagnetyczne dramatycznie się rozszerza. Dosłownie stajesz się potężniejszym nadajnikiem energii. To nie jest metafora. To mierzalna fizyka. Kiedy twoje serce i mózg są spójne, generujesz coś, co naukowcy nazywają subtelną energią sygnałową. Częstotliwość, która może wpływać na ludzi, sytuacje, a nawet pozornie przypadkowe wydarzenia wokół ciebie. Być może zacząłeś zauważać sekwencję cyfr, która powtarza się w twoim życiu. 777. Na zegarku, tablicach rejestracyjnych, paragonach, numerach telefonów. To nie jest przypadek. Nazywamy to echem energetycznym, sygnałem, że twoja świadomość zaczyna tunelować się do nowej rzeczywistości. W numerologii i fizyce kwantowej pewne częstotliwości tworzą punkty zbieżności, w których krzyżują się różne rzeczywistości. Liczba 777 ma szczególne znaczenie, ponieważ symbolizuje duchową harmonię, przebudzenie świadomości oraz nagrodę za wiarę i wytrwałość. Kiedy zaczynasz wielokrotnie dostrzegać te sekwencje, oznacza to, że twoja częstotliwość wibracyjna tworzy synchroniczności, momenty, w których niemożliwe staje się nieuniknione. Pomyśl o tych synchronicznościach jako o potwierdzeniu, że jesteś na właściwej drodze. Są one informacją zwrotną w czasie rzeczywistym z pola kwantowego, sygnalizującą, że twoja nowa tożsamość jest rozpoznawana i integrowana z matrycą rzeczywistości. Każda liczba 777, którą widzisz, jest jak głos wszechświata mówiący: tak, odbieramy twój nowy sygnał. Tak, reorganizujemy okoliczności, aby dopasować się do tej częstotliwości. Ale oto kluczowa kwestia. Te synchroniczności nie są ostatecznym celem, są kamieniami milowymi na drodze. Wskazują, że przechodzisz między rzeczywistościami, przechodząc od starej tożsamości do nowej. Prawdziwa moc nie polega na dostrzeganiu liczb, ale na rozpoznaniu tego, co one reprezentują. Stajesz się energetycznie spójny z rozszerzoną wersją siebie.
Niektórzy ludzie uzależniają się od synchroniczności, z niecierpliwością czekając na kolejny znak, który potwierdzi ich postępy. To błąd. Synchroniczności są naturalne, gdy jesteś w harmonii, pojawiają się same, bez konieczności ich poszukiwania. Kiedy przestajesz ich ścigać i po prostu ufasz procesowi, mnożą się one w sposób wykładniczy. Jednym z powodów, dla których tak wiele osób nie udaje się utrzymać głębokich zmian, jest to, że próbują przeskoczyć bezpośrednio z jednej tożsamości do zupełnie innej. To jak próba wspinania się na szczyt góry jednym skokiem. Możesz to osiągnąć na chwilę, ale nieuchronnie spadniesz z powrotem do punktu wyjścia. Trwała transformacja następuje poprzez coś, co nazywamy mostem tożsamości. Proces, w którym świadomie przechodzisz przez pośrednie wersje siebie, pozwalając każdej nowej tożsamości ustabilizować się, zanim przejdziesz do następnej. Wyobraź sobie, że chcesz zmienić swój stosunek do pieniędzy, przechodząc od mentalności niedostatku do prawdziwej obfitości. Zamiast próbować natychmiast przekonać siebie, że jesteś bogatą osobą, stworzyłbyś most tożsamości. Najpierw stałbyś się kimś, kto uczy się o obfitości. Następnie kimś, kto dostrzega możliwości. Potem kimś, kto podejmuje mądre decyzje finansowe. Następnie kimś, kto z łatwością przyciąga zasoby. I w końcu kimś, kto jest z natury bogaty. Każda zmiana jest na tyle niewielka, że podświadomość akceptuje ją bez oporu, ale na tyle znacząca, że powoduje rzeczywistą zmianę. To tak, jakbyś zamiast próbować wspinać się po gładkiej ścianie, korzystał ze schodów. Każdy krok prowadzi cię wyżej, ale nigdy nie jest na tyle trudny, żebyś się poddał. Proces ten odzwierciedla to, co dzieje się w fizyce kwantowej. Elektrony nie przeskakują bezpośrednio między odległymi poziomami energii. Przechodzą przez pośrednie stany, z których każdy umożliwia kolejny skok kwantowy. Twoja osobista transformacja przebiega zgodnie z tymi samymi uniwersalnymi prawami. Piękno mostu tożsamości polega na tym, że szanuje zarówno twoje pragnienie rozwoju, jak i potrzebę stabilności. Ciągle się rozwijasz, ale nigdy nie czujesz się zagubiony ani odłączony od tego, kim jesteś. Każda nowa wersja ciebie zawiera i integruje wszystkie poprzednie wersje, tworząc płynną ewolucję zamiast traumatycznego zerwania. W miarę jak opanowujesz zasady częstotliwości kwantowej i konsekwentnie wdrażasz swoją nową tożsamość, dzieje się coś niezwykłego. W naturalny sposób wkraczasz w stan, który nazywamy spokojnym pozwoleniem. Jest to najpotężniejszy stan manifestacji, a także najbardziej niezrozumiały. Spokojne pozwolenie nie jest biernością. Nie polega na siedzeniu i czekaniu, aż wszechświat dostarczy ci twoje pragnienia na srebrnej tacy.
Jest to stan zamieszkiwania swojej częstotliwości wibracyjnej z taką pełnią, że przestajesz próbować kontrolować, jak pojawiają się wyniki. Stajesz się żywym ucieleśnieniem swojej wizji i ufasz, że wszechświat znajdzie najskuteczniejsze sposoby wyrażenia tej rzeczywistości. W tym stanie nie manifestujesz już, jesteś manifestacją. Nie próbujesz przyciągać obfitości, jesteś obfitością. Nie szukasz miłości, jesteś miłością. Różnica między tobą a twoimi pragnieniami znika, ponieważ uznajesz, że nigdy nie było prawdziwego rozdzielenia. To tak, jakbyś był magnesem, który przestał martwić się, czy przyciągnie metal. Magnes nie próbuje być magnetyczny, magnetyzm jest jego istotą. Podobnie, kiedy całkowicie wcielasz w siebie tożsamość wibracyjną, przestajesz martwić się, czy osiągniesz odpowiednie doświadczenia. Są one naturalnym wyrazem twojej częstotliwości. W tym stanie spokojnego pozwolenia podejmujesz inspirujące działania, kiedy czujesz się do tego powołany, ale nie przywiązujesz się do konkretnych rezultatów. Tworzysz plany, ale pozostajesz otwarty na możliwości wykraczające poza twoją wyobraźnię. Poświęcasz się swoim celom, ale nie czerpiesz swojej tożsamości ani wartości z sukcesu lub porażki. Ironią losu jest to, że im mniej potrzebujesz konkretnych rezultatów, tym silniej je przyciągasz. Im mniej kontrolujesz, tym większy masz wpływ. Im mniej wymagasz, tym więcej otrzymujesz. Ponieważ kiedy naprawdę żyjesz w częstotliwości pełni i obfitości, wszechświat nie ma innego wyboru, jak tylko odzwierciedlić tę rzeczywistość z powrotem do ciebie. Żyjemy w wyjątkowym momencie historii ludzkości. Po raz pierwszy nauka potwierdza prawdy znane mistykom od tysiącleci, że świadomość i rzeczywistość są nierozłączne, że myśl i materia nieustannie oddziałują na siebie, że każdy człowiek jest potężnym nadajnikiem i odbiornikiem częstotliwości kwantowych. Nie jest to już ezoteryczna filozofia, to fizyka eksperymentalna. Nie są to już wierzenia duchowe, są to mierzalne fakty. A to zmienia wszystko. Nie jesteś bierną ofiarą okoliczności. Nie jesteś zdany na łaskę sił zewnętrznych, nad którymi nie masz kontroli. Jesteś aktywnym współtwórcą rzeczywistości, wyposażonym w najbardziej zaawansowaną technologię we wszechświecie, swoją własną, świadomie ukierunkowaną świadomość. Pytanie nie brzmi, czy masz moc, aby zmienić swoje życie. Zawsze ją miałeś. Pytanie brzmi, czy zdecydujesz się świadomie i celowo wykorzystać tę moc, czy też będziesz nadal tworzyć według schematu, powtarzając te same nieświadome wzorce, które stworzyły twoją obecną rzeczywistość. Częstotliwość kwantowa nie jest czymś, czego można się nauczyć intelektualnie. Jest to coś, co wchłaniasz poprzez doświadczenie. Nie jest to technika, którą praktykujesz od czasu do czasu.
Jest to sposób bycia, który konsekwentnie pielęgnujesz. Nie jest to narzędzie, którego używasz, gdy jest to wygodne. Jest to rzeczywistość, w której nieustannie żyjesz. Każda myśl, którą myślisz, każda emocja, którą odczuwasz, każda decyzja, którą podejmujesz, wysyła określoną częstotliwość do pola kwantowego. Pole to zawsze odpowiada, zawsze organizuje, zawsze spiskuje, aby odzwierciedlić z powrotem do ciebie dokładnie to, co wibrujesz. Życie, które teraz prowadzisz, jest doskonałym odzwierciedleniem częstotliwości, którą do tej pory wcieliłeś w życie. Jeśli chcesz innego życia, potrzebujesz innej częstotliwości. Jeśli chcesz rozszerzonej rzeczywistości, potrzebujesz rozszerzonej tożsamości. Jeśli chcesz niezwykłych doświadczeń, musisz stać się niezwykłą osobą, nie poprzez desperackie działania, ale poprzez spokojne wyrównanie energii. Kiedy przyswajasz te słowa, coś już zmienia się w twojej częstotliwości wibracyjnej. Samo zrozumienie tych zasad dostraja twoją wewnętrzną antenę, nastawiając cię na wyższą stację możliwości. Czujesz to? Subtelne rozszerzenie swojej energii, stopniowe otwieranie się na to, co jest możliwe, rosnące poczucie, że może, tylko może, naprawdę jesteś w stanie żyć niezwykłym życiem, o którym zawsze marzyłeś. Zaufaj temu uczuciu. To twoja naturalna częstotliwość kwantowa przypomina ci, kim naprawdę jesteś pod wszystkimi wyuczonymi ograniczeniami, wszystkimi uwarunkowanymi lękami, wszystkimi historiami, które opowiadałeś o tym, dlaczego twoje życie musi być małe. Jeśli ta treść poruszyła cię w jakiś sposób, rozważ pozostawienie Super Thanks. Jest to bezpośredni sposób wsparcia tej pracy i pomocy nam w dalszym szerzeniu wiedzy, która zmienia życie. Twój gest ma znaczenie, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy jeszcze zetkną się z tym przesłaniem. Pole kwantowe czeka. Nie ocenia twojej przeszłości, ani nie wątpi w twoje możliwości. Czeka po prostu na wyraźny sygnał od osoby, którą teraz wybierasz. A kiedy zaczniesz nadawać tę częstotliwość spójnie i konsekwentnie, kiedy włączysz tę nową tożsamość z autentycznością i pewnością siebie, cały wszechświat przeorganizuje się, aby uczynić tę rzeczywistość nieuniknioną. Twoje idealne życie nie jest odległym celem, który możesz kiedyś osiągnąć. Jest to częstotliwość dostępna już teraz, czekająca, aż się na nią dostroisz. Jest to tożsamość, którą możesz przyjąć w tej chwili, wibracja, którą możesz aktywować wraz z następnym oddechem. Moc zawsze była w twoich rękach. Technologia zawsze była dostępna. Pole kwantowe zawsze odpowiadało. Pozostaje tylko jedno pytanie. Jaką częstotliwość wybierzesz? Życie, o którym zawsze marzyłeś, jest tylko o jedno dostrojenie częstotliwości dalej. A to dostrojenie może nastąpić już teraz. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej do zmiany swojego życia?
W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole Kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył Cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i relacji poniżej, chętnie poznam Twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.